Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię w kolejnej mini lekcji niedzielnej, mini lekcja numer 4, na której powtarzamy zwroty pojawiające się w mijającym tygodniu. Dalej pracujemy na mailu, który otrzymałam z Włoch, zatem pojawi się dosyć spora dawka przydatnych właśnie do pisania maili zwrotów. Zwrotów dosyć oficjalnych. Dzisiaj na przykład dowiesz się, co można postawić zamiast if w zdaniu, jeśli będzie Pani potrzebować więcej informacji, proszę o kontakt. Do tego nowa seria, Moc notowania, którą już znasz z poprzednich moich filmów, a mianowicie seria, w której pokazuję Ci, jak uczyć się, jak powtarzać, jak notować zwroty, tak żeby uczyć się ich bezboleśnie i powtarzać w taki sposób, aby zapadły szybko w pamięć. Ja mam na imię Renata, zapraszam Cię na lekcję. Zaczynamy od pierwszego zwrotu, który pojawił się w mailu, a mianowicie jeżeli będzie Pani we Włoszech, in case you are in Italy. In case to jeśli, jeżeli, na wypadek gdyby, w razie gdyby. Zauważ, że po polsku mówimy jeśli, jeżeli będzie Pani we Włoszech, a tutaj mamy czas teraźniejszy. In case you are in Italy. I rzeczywiście tak jest, tego się pilnuj. Po in case stosuj czas teraźniejszy. Tak jak w zdaniu weź parasol na wypadek, gdyby padało. Take the umbrella in case it rains. No i tutaj jeszcze dołożyliśmy sobie zwrot, który fantastycznie łączy się z naszym in case, a mianowicie just in case. Tak na wszelki wypadek. Możesz pokusić się o przepisanie tych zwrotów i wymyślenie swoich własnych zdań. Na przykład weź kanapkę na wypadek, gdybyś zgłodniał. Take a sandwich in case you get hungry. Kontynuacją naszego zdania in case you are in Italy jest you can visit our store, czy też our shop. Store, sklep po amerykańsku, shop po brytyjsku. Więc może Pani odwiedzić nasz sklep. Tutaj you can możemy sobie od razu trochę zmodyfikować na bardziej grzecznościową formę, dlatego dopisaliśmy you could. Dopisujemy również kolejne zwroty, które połączyłyby się z tym początkiem. You can czy też you could buy the product, czyli może Pani, Pan kupić ten produkt. Ask the store, czy też ask the shop to, poprosić sklep, aby, i ja tu dopisałam coś, co już było, ship it to Poland, czyli wysłać ten produkt to do Polski, czy też book up the item, zarezerwować ten produkt, book up the item, czy też book up the product. Na zakończenie maila mamy takie zdanie. Jeśli będzie Pani potrzebować dalszych informacji, prosimy się z nami skontaktować. Dosłownie tłumacząc, prosimy się nie wahać, aby skontaktować się z nami ponownie.
Co mamy w tym zdaniu? Po polsku jeśli, jeżeli, po angielsku should. Cóż to takiego? To bardzo oficjalna, bardzo grzeczna forma pierwszego okresu warunkowego, czyli zamiast if tutaj postawisz should. Should you need further information. Dalej mamy do not, please, do not hesitate to contact us again. Bardzo charakterystyczny zwrot dla takich grzecznych i dosyć oficjalnych maili. Please do not hesitate to contact us again. Możesz sobie dopisać tam inne zwroty, na przykład please do not hesitate to call me, to email me i tak dalej, i tak dalej. Przechodzimy do zwrotów z życia wziętych, czyli zwroty, które pojawiają się w momencie, kiedy opisuję swoją rzeczywistość, opisuję to, co dzieje się każdego dnia w moim życiu i w ten sposób przemycam Ci właśnie bardzo ciekawe zwroty w języku angielskim. W mijającym tygodniu miałam bardzo dużo pracy i pojawił się taki zwrot nie wyrabiam się. I'm falling, czy też I'm getting behind the schedule, albo behind the schedule. Amerykanin powie schedule, Brytyjczyk schedule, aczkolwiek niektórzy Brytyjczycy też mówią schedule. Ty wybierz formę, która Ci pasuje. Potem było nie dam rady dzisiaj. I can't make it today. No i jestem wykończona. I'm on my last legs. Zapisz, mów na głos i powtarzaj, bo to bardzo przydatne zwroty. I'm falling, I'm getting behind the schedule, czy też schedule. I can't make it today i I'm on my last legs. Kolejne dwa zdania, dwa zwroty są związane z moim wnuczkiem, który pewnego dnia nocował u mnie w domu. I w tym dniu pojawiło się takie zdanie na relacji. My grandson is staying overnight. Ja mogłam tutaj powiedzieć i napisać my grandson is staying over. Więc stay overnight, czy też stay over oznacza nocować, zostać na noc. Wymyślił on sobie taką zabawę, żeby zapakować go na prezent, czyli owinąć w papier prezentowy. Dlatego od razu przyszło mi na myśl takie pytanie, które usłyszysz w sklepach, gdzie właśnie będziesz kupować coś na prezent. Shall I wrap it up? Czy mam zapakować to na prezent? Pomyśl sobie o wszystkich sytuacjach, kiedy ty nocowałeś u kogoś, nocowałaś, czy też ktoś u ciebie, kiedy pakowałeś, pakowałaś coś na prezent i zapisz sobie takie zdania. Twoje własne, osobiste, bo twój mózg kocha osobiste konteksty. Zwrot, który widzisz tutaj, można przejść, safe to go, to zwrot też związany z moim wnuczkiem, ponieważ staram się mówić do niego po angielsku. No i za każdym razem, kiedy mamy przejść przez ulicę, czy też minąć bramę wjazdową, proszę go o to, żeby się zatrzymał i żeby sprawdził, czy można przejść. I wtedy na głos mówię safe to go, A on powtarza: yes, safe to go, można przejść. Zatem niech to zdanie posłuży Ci do mówienia sobie samemu, samej w myślach, kiedy będziesz przechodzić przez ulicę, ale jeżeli masz dziecko, wnuka, wnuczkę, to dlaczego nie wykorzystać tego i nie mówić i nie używać tego zdania właśnie z dzieckiem? Safe to go. Można przejść.
No, let's go.
Safe to go.
Safe to go and here.
Safe to go.
Safe to go, no cars.
Kolejne zwroty to zwroty, które pojawiły się na mojej relacji w momencie, kiedy zadałam Ci pytanie, czy dalej notujemy, dalej powtarzamy w ten sposób zwroty, czyli przepisujemy każdego dnia po trochu. I pojawiły się trzy opcje do wyboru. Pierwsza, a po co ty w ogóle pytasz? Przecież to jest oczywiste. Why would you even ask? Kolejna, mam dość. I've had enough. I trzecia, a spróbuję jeszcze raz. I'll give it a try one more time. Fantastycznie byłoby, gdybyś mógł, mogła używać tych zwrotów w życiu. Jeżeli nie masz możliwości komunikacji w języku angielskim, to wrzucaj je w polskie dialogi. Więc jeśli ktoś ci coś zaproponuje, a ty chcesz powiedzieć, a po co ty w ogóle pytasz? Powiedz, why would you even ask? No nie, nie, sorry, mam dość. I've had enough. Albo spróbuję, I'll give it a try. To była mini lekcja niedzielna numer 4. Hope the lesson clicked, czyli mam nadzieję, że lekcja przypadła Ci do gustu. Daj znać w komentarzu, czy rzeczywiście tak jest. Mam nadzieję, że zwroty powtórzone, nauczone, zanotowane i zapadły w pamięć. Takie lekcje pojawiają się tutaj na YouTubie w każdą niedzielę, a codziennie na relacjach facebookowych i instagramowych pojawiają się nowe zwroty, bardzo przydatne, ciekawe i takie, które wykorzystasz w życiu, więc koniecznie wpadaj na moje social media. Na koniec miesiąca przesyłam wszystkim newsletterowiczom taki mini e-book ze wszystkimi zwrotami z całego miesiąca. Warunek jest jeden, musisz być na mojej liście newsletterowej, dlatego w opisie do tego filmu znajdziesz link, żeby zapisać się na listę. Thank you very much for taking the time to have this lesson tonight. Take care. Bye bye.